Jeśli to widzisz, to nie jest przypadek. Wszechświat chce, żebyś w końcu odpuściła to, co cię zatrzymuje. Zobaczmy sobie najpierw, co cię blokuje. Ty wahasz się między sercem a rozumem. Nie chcesz zobaczyć prawdy, bo boisz się może, co się zmieni, gdy ją przyjmiesz. Co powinno zostać uzdrowione? Zaufanie, lęki przed nowym, przed skokiem w nieznane. Twoja dusza chce zacząć od zera, ale umysł dalej trzyma jeszcze się przeszłości. Co się też wydarzy, kiedy puścisz to? Odrodzenie, poczujesz, że naprawdę żyjesz. Nowy rozdział, czysta energia, drugi oddech. Także wszechświat mówi: odpuść i zobacz, jak dalej życie zaczyna płynąć z tobą, a nie przeciwko tobie. Jeśli czujesz, że to twój znak, zostaw serce, obserwację, bo kolejne czytanie już tutaj do ciebie idzie.